Dzień dobry, dzisiaj gościem Sterniczek jest doktor Julia Kubisa, Uniwersytet w Göteborgu i Instytut Socjologii Uniwersytetu Warszawskiego.
Dzień dobry.
I na początek chciałbym, żebyśmy się rozprawili, żebyś się rozprawiła z takimi dwoma pojęciami. Służba zdrowia i ochrona zdrowia. Nie wiem, czy masz tak samo jak ja.
Mhm.
Jak ktoś mówi służba zdrowia, to już mi się nawet nie chce rozmawiać, bo wydaje mi się, że to, to już jest osoba stracona.
E, No może nie stawiam tego tak ostro, ale bo wiem, że wiele osób, które zajmuje się też warunkami pracy w ochronie zdrowia, używa tego sformułowania, ale rzeczywiście wydaje mi się, że to rozróżnienie jest znaczące. To znaczy ono jest jakoś zakorzenione w języku reform w ochronie zdrowia, to znaczy była służba zdrowia, teraz jest ochrona zdrowia. Ale tak jak mówią pielęgniarki, one pierwsze w ogóle zwróciły na to uwagę, że, że tak, tak, że, że to nie jest służba, że to jest ochrona i, to, i po prostu te, te ich rozważania na temat tego, że jednak nie służymy, tylko pracujemy profesjonalnie w ochronie zdrowia, jest jednym z takich podstawowych elementów jej, ich strategii związkowej, w ogóle strategii no, protestu pracowniczego, w ogóle domagania się rozpoznania swojej pracy, właśnie żeby wyjść poza służbę zdrowia.
Ja też się tego od nich nauczyłem.
Do, dopóki jesteśmy w, w tym dyskursie służby zdrowia, no to, no, to, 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 to tak, tak, to on, to, to cały czas po prostu będziemy krążyć w tym, w tym powołaniu, w tym właśnie e, poświęceniu tej skromności.
No właśnie, język rządzi po prostu już całą resztą. Poświęceniu. A o zarobkach już tutaj nie ma co tak specjalnie mówić.
Tak, tak.
Mnie powiedziała kiedyś jedna pielęgniarka, że ilekroć pacjent do niej mówi siostro, to ona mówi siostro, jeżeli jestem twoją siostrą, pamiętaj o mnie, jak będziesz pisał testament.
Mm. Mhm.
Ja jestem pielęgniarką.
O. Mhm. Tak, tak. To jest bardzo dobre, <laughs> bardzo dobry bon mot.
Czy śledziłaś ostatnie wydarzenia w ochronie zdrowia w Polsce i ten strajk w Centrum Zdrowia Dziecka?
No, starałam się śledzić, ale no przez to, że tak jak przedstawiłeś mnie, nie mieszkałam w, w, w ostatnim czasie w Polsce, no to mm, raczej bazowałam na internetowych doniesieniach, czyli na przykład nie oglądałam telewizji, ale no, mam taki szereg przemyśleń na temat tego, na ile, na, na ile powtórzył się ten sam scenariusz, który się powtarza tak mniej więcej od dwudziestu lat, to znaczy to jest ten sam taki zestaw zgranych argumentów, takiego też nakręcania pewnego rodzaju paniki, a na ile się pojawiło coś nowego, bo wydaje mi się, że jednak to, to, to jest...
No właśnie, na ile się twoim zdaniem coś nowego pojawiło?
No więc e, wydaje mi się, że to, co jest takim zasadniczym, zasadniczą zmianą, szczególnie jeśli porównamy to z protestem Białego Miasteczka, który był tym takim ostatnim protestem, który przykuł tak dużą uwagę opinii publicznej. Potem jeszcze była okupacja Galerii Sejmowej, tak. Było kilka akcji protestacyjnych, ale one już były tak pozycjonowane jako akcja no, konkretnej grupy zawodowej, takiej jakich jest wiele. No a w przypadku właśnie Białego Miasteczka i tego, co było podczas strajku w Centrum Zdrowia Dziecka, no to różnica jest taka, że wydaje mi się, że te argumenty pielęgniarek jednak wyszły na plan pierwszy. To znaczy, że mam wrażenie, że w trakcie Białego Miasteczka było też dużo takiego sentymentalizowania pracy pielęgniarek, że one są tak blisko, ale jednocześnie, no, że są dla nas, dla pacjentów, ale jednocześnie nie było takiego bardziej systemowego rozeznania właściwie, gdzie jest ten problem, tak? To znaczy, czy to są tylko płace, czy to jest coś więcej, a teraz udało się jednak szybko nagłośnić i te argumenty chodziły. No, oczywiście mówimy tutaj o bardzo ciężkim strajku, bardzo ciężkim konflikcie, więc te jakby działa wyto- wytoczone przez drugą stronę też były odpowiednio ciężkie. Ale udało im się pokazać tę relację między zarobkami, takie błędne koło zarob- niskich zarobków i niskiego poziomu zatrudnienia na oddziałach. Te, tego moim zdaniem do tej pory nie było, że te środowiska mówiły o tym, mówiły o tym izby, znaczy mówiła izba, mówił związek, mówiły same pielęgniarki, które po prostu pracują w szpitalach, ale to gdzieś tak po prostu było na obrzeżach.
Mhm. Czyli ten drugi jakby ich warunek właśnie, bo to był drugi warunek tego komitetu strajkowego, żeby zwiększyć zatrudnienie, no był w jakimś sensie symboliczny i mógł być tym przełomem.
Mhm. Tak. Tak, tak. Mhm. Tak, tak, tak.
Niestety do niego nie doszło. To znaczy, że będziemy musieli przeżyć kolejny taki strajk. No bo za którymś razem to się musi udać, prawda?
No tak. To znaczy, no właśnie, znaczy, to jest w ogóle dobre pytanie, czy, czy my wszyscy potrzebujemy tych strajków. To znaczy, ile jeszcze może być takich sytuacji, w, w których, tak jak mówiła Ci w wywiadzie, prawda, przewodnicząca strajku, że mam trzy pielęgni- znaczy dwie pielęgniarki oddziałową, trzydzieścioro dzieci. To znaczy, ile jeszcze można czekać na to, ile jeszcze można rozwiązywać sprawy za pomocą strajków. Jasne, że to jest jedno z podstawowych praw, prawo do strajku, ale to nie jest takie prawo, z którego, na które powinniśmy liczyć, że z niego się będzie korzystać. To powinno być w końcu rozwiązane na poziomie systemowym.
No właśnie, ale Julia, no ty jesteś jedną z najwybitniejszych w ogóle dla mnie osobiście to najwybitniejszą jakby osobą, która się tymi sprawami zajmuje.
I
Powiedz, jakby to rozwiązać?
no, <laughs> o nie.
Nie, no tak wyłóż po prostu, podaj dziesięć punktów i już.
Wydaje, nie, to znaczy, nie, no bo o,
No i niech oni to zrealizują. Oni, czyli ci, co rządzą.
no, no tak, znaczy, bo raczej ja bym spojrzała na to, Najpierw na to, gdzie są z jednej strony, gdzie są problemy, tak, i jakby gdzie są te strukturalne problemy i z drugiej strony, gdzie, co, co sprawia, że, że cały czas buksujemy się po prostu w piachu, zamiast, zamiast ten problem rozwiązać. No i pierwszym z nich jest decentralizacja systemu ochrony zdrowia, tak? Czyli dlatego czekamy na kolejne strajki, czy też spodziewamy się, że będą kolejne strajki w kolejnych placówkach, no bo nie da się zrobić tego strajku na takim poziomie ogólnopolskim, bo Ministerstwo Zdrowia właściwie nie jest partnerem tutaj w rozmowach. Na moje rozeznanie, no to trzeba po prostu na tą całkowitą decentralizację odpowiedzieć systemem, który, który byłby, który regulowałby jak najwięcej, chociażby w publicznej ochronie zdrowia i byłby punktem odniesienia dla tych, które nie mogą się, które są poza publiczną ochroną zdrowia. Niech to będzie branżowy układ, branżowy układ zbiorowy.
No dobrze, czyli konkretnie co?
To znaczy to, czego nie ma po prostu w Polsce, a co jest w, w sektorze publicznym, funkcjonuje w bardzo wielu krajach, w bardzo wielu branżach. Czyli to, że ustalamy po prostu, jakie są zarobki i wobec tego się orientujemy, tak żeby nie było tak, że każdy szpital i każdy, każdy dyrektor i, i, i każde pielęgniarki w poszczególnej placówce muszą wymyślać proch od nowa i po prostu negocjować sobie stawki. Po co? Dlaczego nie mamy w końcu rzetelnie, um, rzetelnego rozeznania, ile potrzeba pielęgniarek, to znaczy ilu pacjentów ma przypadać na jedną pielęgniarkę? Bo mamy, znaczy w ogóle to jest takie paradoksalne, że jest takie rozporządzenie z czasów ministra Arłukowicza, które niby reguluje te minimalne normy zatrudnienia, tylko że one mają być określone właściwie przez dyrektora szpitala. No to to, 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 nie, to znowu to jest takie po prostu przyznanie racji tej decentralizacji. Mi się wydaje, że jednym z takich problemów z tym, z odbiorem tego strajku w Centrum Zdrowia Dziecka było to, że on powodował te wiadomości, które, które wypowiadały pielęgniarki, powodowały tak wielki dysonans poznawczy, że po prostu no nie chcesz przyjąć tej wiedzy i jej zaakceptować, że w, w ochronie zdrowia po prostu są tak skandaliczne warunki, mimo że no to jest, wystarczy wejść na stronę Izby Pielęgniarek i Położnych, tam jest taki raport i one, ten raport już wisi od bardzo wielu lat, jest aktualizowany.
Tak.
No i no, te pięć pielęgniarek na tysiąc mieszkańców, w Niemczech jedenaście pielęgniarek na tysiąc mieszkańców, to są absolutnie jakieś po prostu kuriozalne liczby.
I to na dodatek naprawdę coraz starszych pielęgniarek.
Tak, tak, tak.
To znaczy dziewczyny chyba do czterdziestego roku życia, to ja z twojego tekstu wiem, to jest chyba nie przekracza dwudziestu procent pielęgniarek w Polsce.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
To znaczy, że one pracują, one przecież są, tylko one wyjechały do pracy gdzie indziej.
No tak, no bo mamy wydziały pielęgniarstwa, prawda, i w Warszawie, i w, w innych miastach i y, znowu wystarczy wejść na stronę pielęgniarki info kropka p l, ona się chyba tak nazywa, to jest taka po prostu strona z informacjami dla pielęgniarek i połowa tej strony jest wypełniona y, y, ogłoszeniami o pracy w innych krajach Unii Europejskiej i Norwegii.
Powiedz proszę jeszcze na koniec, bo niestety musimy kończyć.
Mm.
Jak jest w Szwecji?
Problem pracy pielęgniarek jest problemem ogólnoświatowym. To, czego się teraz domagają pielęgniarki w Polsce, to jest pierwszy krok, żeby im zapewnić lepsze płace i żeby było ich więcej. Ale problem intensyfikacji pracy, tego, że po prostu bardzo rosną wymagania, ponieważ żyjemy w starzejących się społeczeństwach i po prostu zapotrzebowanie na opiekę pielęgniarską jest coraz większe, to odczuwają też inne kraje. Jednocześnie z drugiej strony mamy ten nacisk na coraz większą postępującą komercjalizację, po prostu takie, takie próby dostosowania ochrony zdrowia i przede wszystkim opieki pielęgniarskiej, która jest bardzo trudno wyliczalnym, bardzo trudno wyliczalną usługą, bo tutaj chodzi o to, żeby poświęcać pacjentowi czas, nie tylko robić przy nim różne zabiegi, ale też go obserwować, porozmawiać trochę z nim, bo to jest ten proces, dzięki któremu on wychodzi do zdrowia.
No tak, no nie tylko wykonać procedury, prawda?
Tak, tak, tak. I, i na to się uskarżają pielęgniarki na całym świecie, które mówią, że zabiera nam się ten czas, bo zaczynacie traktować, wy decydenci, zaczynacie traktować ochronę zdrowia jak usługę, komercyjną usługę taką jak każda inna. A wydaje mi się, że w, w ogóle żyjemy w takich dosyć ciekawych czasach, jeśli chodzi o debatę o opiece, bo to pielęgniarki stawiają w ogóle bardzo mocno takie pytanie, czym jest opieka. Dla mnie opieka jest jedną z takich podstawowych w ogóle relacji ludzkich, tak, międzyludzkich, więc komercjalizowanie jej i skracanie jej i szukanie oszczędności, a w związku z tym na przykład przenoszenie pracy pielęgniarek na rodzinę, by była to bezpłatna praca wykonywana przez rodzinę, czyli szybkie wypisywanie pacjentów. No to, to jest taki po prostu te debaty, które toczą pielęgniarki, czy w Polsce, czy w innych krajach Unii Europejskiej, czy w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i tak dalej, one po prostu bardzo mocno uderzają w, w system społeczno-ekonomiczny, w którym żyjemy.
Mhm.
Bo no, w Polsce jest po prostu gorzej, tak.
Tylko że w Polsce jeszcze dodatkowo one zarabiają, tak, jest po prostu gorzej pod każdym względem.
No, no, no. Tak, tak, tak.